Zakochałem się w niej bez pamięci 4 lata temu. Urzekła mnie jej uroda wodnej rusałki z legend albo nawet dziewicy z wrzosowisk, tak zawzięcie opiewanych przez Jane Austen czy Charlotte Brontë. Nasz pierwszy stosunek płciowy odbyliśmy po 2 miesiącach znajomości w jej panieńskim pokoiku pod nieobecność rodziców. Dziewczyna okazała się bardzo wrażliwa na bodźce seksualne i w niekontrolowanym uniesieniu przywaliła kilka razy z całej siły twarzą o ścianę. Od tego zderzenia doznała wstrząsu mózgu, wybiła też sobie prawie wszystkie przednie zęby, oprócz jednego. Długie miesiące dochodziła do siebie w szpitalu, a potem w sanatorium, nim powróciła na łono rodziny. Wiedząc, ile kosztuje ją seks przedmałżeński, a ku zadowoleniu jej rodziców, postanowiłem poczekać z powtórną penetracją aż do ślubu. Odwiedziny, kwiaty, trzymanie za rączkę, przytulanie – to wszystko, na co sobie pozwalaliśmy w tamtym czasie. Podczas nocy poślubnej niestety znów doszło do dramatu. Uczucie nadchodzącej rozkoszy wyrzuciło Zosię z łóżka i nim zdołałem cokolwiek zrobić, sturlała się po twardych schodach mojego trzypoziomowego apartamentu. Wielokrotne złamania zrastały się przez cały kolejny rok. Ból i cierpienie towarzyszyły jej każdego dnia długiej rekonwalescencji. Trzeci i zarazem nasz ostatni stosunek próbowaliśmy odbyć podczas egzotycznych wakacji. Wypiliśmy kilka drinków, atmosfera sprzyjała odprężeniu i wkrótce ogarnęła nas wielka ochota na seks. Wróciliśmy w pośpiechu do wynajętego domku, zdarłem z niej ubranie i z ogromną werwą przystąpiliśmy do dzieła. Miłosne uniesienie dopadło Zosię tym razem w kuchni. W erotycznej ekstazie zeskoczyła ze mnie i drgając z rozkoszy zaczęła odbijać się od ścian, wpadając na różne sprzęty, by w końcu trafić na elektryczną krajalnicę do pieczywa. Uruchomione urządzenie paskudnie rozcięło jej tętnicę udową. Próbowałem ją ratować, lecz pośliznąłem się o rozbryzganą wszędzie krew i mocno przywaliłem głową o glazurę. Jakąś nieznaną mi ponadludzką siłą pokonałem zamroczenie i pobiegłem do łazienki po ręczniki. Drzwi się zacięły. Musiałem je wyważyć, co znów trwało chwilę. Wracając ponownie, poślizgnąłem się i upadłem. Gdy wreszcie dotarłem do Zosi, Ta leżała już martwa. Sztuczne oddychanie, tak reklamowane we wszystkich nagłych wypadkach, niestety nie pomogło. Wykrwawiła się na amen. Tymczasem podwodna panna kładzie się ze mną na skórach ułożonych w ustronnej jaskini. Nic nie mówi. Zmysłowo pieści mój tors, muska usta palcami, kusząco wodzi włosami po szyi. A? Robi się coraz przyjemniej, a moje serce z podniecenia zaczyna walić niczym kowalski młot. Morze jest takie obrzydliwe, wyrzuca wreszcie z siebie dziewczyna wtulona w moje ramię. Czuję jej nieziemski zapach. Nie mogę wykrztusić ani słowa. Po trwającej krótki czas walce z organem mowy zdobywam się tylko na ochrypłe. A dlaczego? Bo ryby w nim srają. Ja wiem, co mówię. Dodaję od razu, abym przypadkiem nie przerwał toku jej wypowiedzi. Ty może tego nie widzisz w ten sposób, ale ja... Nie kończy, a jej ciałem wstrząsa cichy płacz. Nie mogę nad sobą zapanować i wsadzam rękę pod jej bluzkę. Ze zdziwieniem natrafiam na trzy rozkosznie ciepłe i miękkie piersi. Urodziłaś się w pięknym, spokojnym miejscu i zapewniam cię, że wielu... Widzisz, nawet bocian mnie nie przyniósł, tak jak wszystkie wasze nawodne dzieci, mówi z wyrzutem, bo tu nawet bociany nie dolatują. Musiałam wyjść mamusi prosto z dupy. Kończy z obrzydzeniem. Skąd wie o bocianach? Kto ją uświadamiał? Jakie traumatyczne wydarzenia ukształtowały jej myślenie? Zaczyna płakać. Przytulam ją. Dziewczyna bez ceregieli uchyla gumkę spodenek i zbliża buzię do mojego pięknego członka w pełnej erekcji. W głowie wiruje mi z rozkoszy. Jest jeszcze taka młoda, a już ma taki zawodowy zasys, że oj, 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 jak ta podstępna lisiczka potrafi lizać. Och, kątem oka zauważam nasz rodowy tatuaż wydziergany przez ojca u nasady mojej fujary. Szybko, bez rozgłosu, bez obaw. Z oczywistych względów napis jest w tym momencie większy niż zwykle. Po chwili ziemia trzęsie się pode mną jak jeszcze nigdy dotąd. Na krótko tracę przytomność.
Ochłonąwszy nieco, podnoszę głowę, aby zobaczyć, co robi moja słodka partnerka. Zaskoczony widzę, że skrupulatnie zbiera rozlane nasienie do słoika po dżemie, zdaje się renklodowym, jak dobrze czytam na starej etykiecie. Hej, zaraz, co robisz? A co ty tam wiesz? Dziewczyna szybko wstaje i pędzi przed siebie jednym ze skalnych korytarzy. Oddawaj moje nasienie! Krzyczę. Wciągając spodenki, ruszam za nią w pogoń. Nikt nie będzie latał z moimi plemnikami w słoiku po dżemie. Nie pozwolę na to! Cholera jasna. A jeśli oni z tej spermy? Nachodzi mnie szybka refleksja. Na wspomnienie o podwodnym posiłku robi mi się niedobrze. Ileż tu mają korytarzy? Biegnąc jednym z nich z impetem wpadam na patriarchę. O, dobrze, że cię widzę, mój drogi! Cieszy się szczerze. Chodź, powinieneś zobaczyć pewne miejsce. Staram się jakoś wymigać, ale starzec ciągnie mnie za rękaw. Nie udaje mi się od niego uwolnić. Dziewczyny już ani śladu. W jednej z jaskiń pokazuje mi pieczołowicie poukładane dowody istnienia ziemskiej cywilizacji. Pusty karton po mleku, połówkę niegdyś białego buta sportowego, opakowanie po oleju silnikowym, skorodowaną metalową płytę, obudowę po starym ekranie komputerowym.
Niepokoją nas rzeczy, które od czasu do czasu przynosi morze,
mówi patriarcha.
Opowiedz mi prawdę o teraźniejszości lądu, który opuściliśmy przeszło 100 lat temu.
Nie mam szans na szukanie dziewczyny. Wyspokajam się wewnętrznie i cierpliwie opowiadam o ziemi. O wojnach, chorobach, przeludnieniu, chciwości, pysze i dumie ludzi i instytucji. O telewizji, prasie, internecie, zanieczyszczeniu środowiska, o kłamstwach polityków i bucie generałów wysyłających legiony młodych ludzi na niepotrzebną śmierć. Mówię o wykorzystywaniu ludzi na każdym kroku, o wysoko latających samolotach, morderczo oprocentowanych kredytach, galopującej inflacji i o powszechnej niemoralności. Widzę, że ten ostatni temat wyraźnie go porusza. To dlatego miałem ostatnio sny, w których nawodzianie bez przerwy wpatrują się w swoich domach w siejące zgorszenie małe i nieco większe skrzyneczki. Mruczy pod nosem. Prowadzi mnie do kolejnej jaskini.
Spójrz, jak dobry Bóg daje nam jedzenie.
Stoimy nad studnią, z której wyskakują morskie ryby i same układają się rzędem na rozłożonej sieci.
Tak już jest z górą od 100 lat.
Wpatruję się w to zjawisko zauroczony. Gdzieś w głębinach wody buzują duże bańki powietrza.
Podjedliśmy, popiliśmy i pogadaliśmy o w sumie nic nieznaczących rzeczach. Leżymy na wygodnych matach z morskiej trawy, gdy patriarcha oświadcza.
Swoim pobytem tutaj z pewnością sprawisz, że ta cała podwodna kraina ulegnie zmianie. Tylko doprawdy sam nie wiem, jak odtąd będzie ona wyglądać.
Powietrzem wstrząsa silna eksplozja. Co to? Pytam przerażony.
Nie lękaj się.
Uspokaja mnie starzec.
To tylko pierdnęła Godzilla, Boża Zilla, co mieszka niedaleko nas. To taki smok chodzący na dwóch nogach.
Stara się opisać potwora.
Jest takim jakby naszym obrońcą. Legenda mówi, że pochodzi z jednej z małych, ale bardzo ucywilizowanych wysp położonych na wschodzie na wodzie.
Patrzę na podwodnych krzątających się wokół stołów. Patriarcha przerywa nasze milczenie.
My tu gadu gadu, a chyba czas na ciebie. Miło było spotkać i...
Cały czas kombinuję w myślach, jakby tu znaleźć tę dziewczynę ze słoikiem.
Przybyłeś tu niby przypadkiem, a jednak wykonałeś Boży rozkaz. A przy okazji
Zawiesza głos i prowadzi mnie do zamkniętej solidnymi drzwiami pieczary. Wszędzie leżą grudki złota. Aż przysiadam z wrażenia.
mamy tu tego pełno.
Mówi jak gdyby od niechcenia i sięga po duży jutowy worek, stojący w długim rzędzie innych worków pod ścianą. <laughs> Nogi uginają się pode mną.
Nie zechciałbyś może...
Worek złota? Pytam zaskoczony.
Zawartość tego worka to coś cenniejszego, niż możesz sobie w tej chwili wyobrazić.
Żegnamy się. Niezbyt wylewnie, jak to mężczyźni. Podwodni chcą na mnie popatrzeć po raz ostatni. Wzrokiem szukam trzypiersiastej dziewczyny, ale nie mogę jej nigdzie dostrzec. Wszędzie prawie sami faceci. Niepokoi mnie to troszeczkę. Wypływam na powierzchnię, będąc już w łodzi rzucam linę i po pewnym czasie czuję jej lekkie naprężenie. Po kilku minutach worek jest już razem ze mną. Zmęczony kładę się na deskach i ciężko oddycham. Uszczęśliwiony obiecuję sobie w duchu, że jutro muszę wrócić po więcej. A może nawet po wszystko. A po co im tam na dole to całe złoto?
Dopływam w okolice mojej chaty, ale nie mam siły wyciągać łodzi na brzeg. Rzucam więc kotwiczkę i obejmując czule worek ze złotem, zasypiam słodko wtulony weń jak dzieciak, który właśnie otrzymał wymarzony prezent. Skarb daje pewność odejścia z roboty na długo, przed beznadziejnie beznadziejną emeryturą. Wreszcie będę mógł zająć się rzeczami, które mnie naprawdę interesują, a nie tylko tyrać w kapitalistycznym kieracie do końca mych dni. Tej nocy znów przyśnił mi się dziadek. W letnie upały zawsze zakładał kalesony, buty z cholewkami, barani kożuch i tak ubrany siadał przed domem. Po niedługim czasie wołał na cały głos do babci.
Irma, słabo mi.
Miał szmergla. To dziedziczne? Zresztą, czy to ważne? Dzięki nieoczekiwanemu podwodnemu spotkaniu stałem się bogaty. Powoli otwieram mocno zawiązany worek i sięgam do jego wnętrza ręką. Dotykając czegoś, co z pewnością nie jest metalem szlachetnym, martwieję. Cebula. Wypływam na morze w celu złożenia reklamacji, jednak nie udaje mi się dopłynąć. Okolicą targa duże trzęsienie ziemi i moja łódź ulega wywróceniu. Dopiero po kilku godzinach przebywania w wodzie odnajduje mnie wojskowy ponton ratunkowy. Dobrze, że miałem na sobie łatwo widoczny pomarańczowy kapok. Przez wiele dni próbuję znaleźć to podwodne miejsce, ale nigdzie nie natrafiam ani na nagromadzenie dużej ilości roślin, ani na podwodne studnie. Wstrząs zmienił zresztą całe dno w jedno zbiorowisko zwalonych skał i mułu. Widoczność w wodzie jest ograniczona. Urlop się kończy i muszę wracać do kraju. Przede mną znów cholerne 11 miesięcy ciężkiej charówki. Następnego roku znów jestem w tamtym miejscu i przez cały miesiąc prowadzę kolejne poszukiwania podwodnych braci. Jednak bez powodzenia. Gdy któregoś wieczora siedzę zrezygnowany na plaży, a z odtwarzacza płyną kojące dźwięki moich ulubionych ludowych melodii z wschodniej części Bawarii, zauważam wyrzuconą właśnie przez morskie fale butelkę o niemodnym już dziś kształcie. Niemożliwe.
W środku widzę jakąś kartkę papieru. Drżącymi z emocji rękami rozkładam ją i odczytuję wiadomość. Witaj, bracie nawodny. 221 naszych kobiet szczęśliwie porodziło wielu twoich synów i wiele twoich córek z nasienia zebranego skrupulatnie w słoik po dżemie renklodowym przez moją córkę, tę z trzema piersiami. Jak cię tylko zobaczyła, od razu przystąpiła do działania. Inteligentna jest i szybko wykoncypowała, że twoje pojawienie się u nas jest idealną szansą do zdrowego rozrodu. Dobrze się spisała spryciula. Fakt, że niektóre z urodzonych dziecków są pokraczne, ze względu na naszą klątwę. Znamienita większość to jednak sztuki zdrowe, mające wszystkiego dokładnie po parze. I o to chodziło. Będą one zarodzią nowej świetlanej przyszłości naszej zanurzonej gminy. Dobry pan przeniósł nas w inne miejsce, abyśmy mogli dalej żyć w pokoju i spokoju, nie nękani wizytami przypadkowych ludzi z powierzchni. Nie to, żebym miał coś przeciwko twoim odwiedzinom, ale wiesz, spokój to jednak spokój. Twój hermeneutyk, patriarcha gminy podwodnej. Płyta z bawarskimi pieśniami przestaje grać, a ja jestem przerażony informacją o aż tylu moich nieplanowanych dzieciach. Ile on napisał, że ich jest? Wiele? Ale co to znaczy? 200 z okładem, 300 więcej? Jakoś niedobrze się czuję, mając świadomość, ile potomstwa nieświadomie spłodziłem. A to wszystko przez jedną, jedyną chwilę nieuwagi. Czas jest najlepszym lekarzem. Myślę sobie w duchu, że nasz Pan je wszystkie z pewnością dobrze tam wykarmi. Tak jak do tej pory zdołał wyżywić przez dziesięciolecia tę ich całą podwodną gminę. Tam dzieci z pewnością będą się lepiej chowały, niż gdyby żyły wśród grzechu, chciwości i występku tu na powierzchni. Pewnie nawet wyrosną na lepszych ludzi. Dopiero teraz zauważam dopisane na dole listu postscriptum.
Postscriptum. Ostatnio naszą gminę odwiedził wasz pan papież, ten zagraniczny, nieszczerze gratulując nam w niby naszym języku zachowania czystej wiary ojców. Lecz po koślawo wypowiedzianych słowach błogosławieństwa posiadam wszystkich rodaków został źle zrozumiany i doszło do poważnych rozruchów na terenie naszej gminy. Koniec. Czytał Grzegorz Pawlak.